Witam serdecznie Państwa. Kontynuując mój kanał, <clears throat> przedstawię dzisiaj trochę historii gołębi rasy, rasy, no trudno powiedzieć, czy to rasa linii Schellens, która się tu u nas w Polsce znalazła. Mówię o tym już któryś raz z kolei, dlatego że ptaki te zasłużyły sobie tutaj na taki szacunek, że trzeba je prezentować ze względu na to, że niewiele już jest gołębników, które mogą się poszczycić materiałem czystym. Czystym, to znaczy no, no nie krzyżowanym już z innymi gołębiami. Yy, jeszcze znajdują się w Polsce nawet gołębniki, tak wcześniej, wcześniej, cicho, wcześniej mówiłem u, u kolegi z Wodzisławia Śląskiego, Bogusława Glęca, który pozyskał te ptaki przez swojego ojca yy, z Niemiec od hodowcy, nazywał się Dieter Landheim. Natomiast gdyby patrząc dalej w historię tych gołębi, to trzeba mówić też o nazwisku René van de Pasch. Ten hodowca był bardzo blisko związany towarzysko z Schellensem, a to za sprawą tego, że obaj byli myśliwymi. I, no i z racji z tej, że jeździli na polowania, no to, no to ich więzi przyjacielskie były bardzo, że tak powiem, takie mocne. I tą drogą Pasch pozyskał źródło, że tak powiem, tych gołębi Schellens.
Natomiast Landheim to, że też y, był bardzo blisko z, y, był bardzo blisko y, zaprzyjaźniony z Paszem i, i za, tam kupował wszystkie dobre gołębie tej linii Schelens. No ale potem nawet bezpośrednio skierował się do Schelensa, gdzie też zakupywał gołębie tej linii Schelens. Następnie te gołębie z, z racji dużych sukcesów w Niemczech i duże nimi zainteresowania y, przyszły do Polski. Przyszły do Polski za sprawą ojca Bogusława Glenca, y, Józefa, który tam mieszkał niedaleko Landheima i y, tam bardzo często y, przebywał y, na lotach, jak również y, z racji zainteresowania gołębiami i, i dużą znajomością tematu, yy, sam Landheim uznał, że jest, yy, <clears throat> że można z tym panem Józefem yy, tutaj utrzymywać kontakty, można nawet korzystać z jego wiedzy i tak to też było. No i za sprawą tego wszystkiego to Józef przywoził te gołębie, sprowadzał, odkupował i przywoził do, do Bogusława. Bogusław natomiast tymi gołębiami osiągał rewelacyjne wyniki na skalę krajową. I co najważniejsze, nie zamknął się w, w, w swoim, że tak powiem, gołębniku, lecz bardzo dużo tych gołębi udostępnił tutaj na Śląsku, zresztą nie tylko na Śląsku, bo zainteresowanie było duże, no to więc tam się zgłaszali ludzie z różnych stron Polski, tam te gołębie wędrowały. <clears throat> Natomiast my tutaj niedaleko Wodzisława Śląskiego wiele hodowli ma tą linię gołębi i to, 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 to są gołębie bazowe, że tak powiem, od wielu, wielu lat. No i tak się składa, że u mnie yy, od pewnego czasu, od dziesięciu czy od dwunastu lat, te gołębie też zawitały z dużymi, yy, z dużym wzmocnieniem mojej hodowli.
Ja zawsze jestem y, ostrożny w ocenianiu y, gatunku gołębi i ich jakości lotowej, dlatego że, jak już wcześniej wspomnę, wspomniałem, y, bardzo trudno to porównać na różnym terenie, y, na jakim one się znajdują. Ponadto wartości tych hodowców, którzy nabywają, to też są różne, to znaczy jedni są młodzi, nie wiedzą, co z tym dokładnie zrobić i te gołębie giną po prostu w swojej słabej opiece, ale jeżeli te gołębie znajdą się w dobrych gołębnikach, to są one naprawdę wartościowym materiałem. Spotkałem się z tym już nie jeden raz. W moim oddziale te, tymi gołębiami bardzo dobrze leciał kolega Guardian. To był hodowca, który y, przewyższał, można powiedzieć, w wielu aspektach na, nas wszystkich, bo to były lata dziewięćdziesiąte i lata dwutysięczne. On dążył do, yy, do uzyskiwania pierwszych konkursów i robił to w sposób znakomity yy, i, i można powiedzieć systematyczny. Jego tam w zasadzie nie interesowało, żeby zrobić z dziesięciu dziesięć seryjnych i, i on się zadawalał jednym konkursem, który był pierwszy. Ja się z nim zaprzyjaźniłem. Ja się z nim zaprzyjaźniłem i od niego uzyskałem również gołębia, yy, gołębia, który był wnuk, wnuk, który był synem, synem był najlepszego gołębia w Polsce, to był tam chyba dwieście dziewięćdziesiąt dwa u Glęca taki numer. Czy dwieście dziewięćdziesiąt pięć, teraz już dokładnie nie, nie pamiętam. <clears throat> No niemniej jednak z tych gołębi ja u, uciągłem bardzo dobre ptoki. A wracając jeszcze do Glęca, do Guardiana, on miał niezłomną wolę zwyciężania, ale umiał to robić. Jak on to robił? On gołębia nigdy nie forsował. <clears throat> Gołąb, któremu zrobił pierwszy konkurs i to był z krótkiego, powiedzmy, lotu, i gołąb był w super formie i on go na drugi tydzień nie wysyłał.
I ja pytam się, no dobrze, no ten gołąb, ten gołąb aż tam, y, widzę, że wszystkie gołębie są w locie, bo byłem u niego w okresie, kiedy y, zakoszowane były gołębie i widzę, że, że ty jeden gołąb lata. Ja mówię, a co to masz za gołębie? No to jest gołąb, który był ostatnio pierwszy. No a czemu go nie dajesz? Nie, bo on musi odpocząć, bo na za tydzień on sobie też musi zrobić pierwszy konkurs. No, czyli on tych zwycięzców y, y, latał nimi co dwa tygodnie. I wyglądało to tak, że te gołębie umiały powtarzać te rezultaty, które już miały wcześniej. No, ja bym to posłał takiego gołębia, bo jak jeszcze krótki dystans w locie co tydzień. I jego nie szło w tym temacie przekonać. Eee, co się okazało, w następnym locie ten gołąb był trzeci w oddziale. No, przy pięciu tysiącach gołębi. U nas jest taki oddział duży, że tam pięć tysięcy gołębi to zawsze praktycznie jest. Więc, yy, więc, więc to bardzo duże, yy, bardzo duże osiągnięcia. A zwracał on jedno i co mnie ukierunkowa-, ukierunkował również, żeby zwracać uwagę na yy, psychikę gołębi. Co ja mam na myśli? Psychikę w tym sensie, że gołąb, yy, jeżeli idzie i zwycięża, to ten gołąb musi być bardzo dobrze zadbany, bardzo dobrze przygotowany, żeby również osiągnął dobry rezultat. Ale jedno, co decydowało o tym, że on przerywał lotowanie takimi gołębiami. Jeżeli gołąb z danego lotu ze względów pogodowych, ze względów jakichś tam błędów w przygotowaniu do puszczenia, czasem taki gołąb po prostu nie, nie robił nawet konkursu, to on najczęściej już tym gołębiem w tym sezonie więcej nie lotował. I twierdził, że jeżeli gołąb przyjdzie godzinę, dwie czy trzy po konkursie, to on już dostał jakieś y, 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 traumę psychologiczną, prawda? Y, I y, ten, z tego gołębia już y, szpicowego y, wyniku trudno było uzyskać. On twierdził, że po prostu dopóki ten gołąb jest w czubie cały czas, to ten, u niego psychika jest na wysokim poziomie i on będzie jeszcze zwyciężył.
Natomiast jeżeli, jeżeli się okaże, że on się gdzieś zawiesił z jakichś powodów, to on już przechodził stres, załamanie i on przyleciał do gołębnika, ale on już dowiedział się, że on nie musi być pierwszy, że on sobie może po prostu y, zrobić pauzę i lecieć dalej i on przyleci, prawda? No to, to go już eliminowała z dalszej, y, y, z dalszej, z dalszej y, eksploatacji, że tak powiem. I takie gołębie on od razu sprzedawał, bo on uważał, że on psychicznie jest załamany już. On mu pierwszego konkursu nie zrobi, a to, że on zrobi konkurs w ogóle, no jego to po prostu nie interesowało. Yy, także yy, mając, mając na uwadze te, te, te rezultaty, że, takie, że tak powiem, on nieopatrznie robił również mistrza, prawda? Ale on się nie przekładał w tym momencie, on się dowiadywał jako ostatni, że on jest mistrzem, prawda? Jego interesowały tylko czołowe konkursy. To w tamtych czasach to on nas całkowicie przerastał, bo my, nauczeni swoimi, swoimi poprzednikami, mieliśmy za, i mamy jeszcze zakodowane tu, szczególnie na Śląsku, te nieszczęsne seryjki. No co z tego, że ten gołąb pierwszy u kogoś tam jest y, numer dwieście pięćdziesiąt w konkursie y, y, i, i ostatni, przypuśćmy, pięćset w konkursie, no ale to są słabe konkursy, ale ważne jest, że seria pełna, o, to jest dobre. Także nie, nie dba się o to, żeby, żeby pierwsze konkursy były honorowane. Bardziej honorowana jest seryjka. To dla mnie to jest bzdurą, absurdem i, i nie mogę tego powiedzieć. No jakie tam jest, to jest jedna z, dla mnie to jest jedna z form współzawodnictwa, prawda, jedna z form. No ona może być seryjna. No, ktoś ma wolniejsze gołębie, a, a, a ma ich dużo, regularnie, które latają, to on zrobi tych seryjnych dużo i zrobi mistrza i tak dalej. Ale kto o tym będzie wiedział? Nikt nie będzie wiedział. Będzie wiedział ja, koledzy, jeszcze tam w sąsiednim oddziałach, koniec, kto to jest taki. Potem się zapomina, bo on się nie wypromuje w ten sposób y, gdzieś więcej. I dlatego jakieś y, coś tu znalazłem w swojej, swojej kolekcji, nie wszystkie, bo to porozdawałem tych pucharów kolegom, sąsiadowi. Z tego y, gołębia, którego ja wam prezentowałem, ja bym go nie chciał tutaj nazywać numerami, bo on będzie jeszcze lotowany, w związku z tym e, znamy jako hodowcy sytuację. Lepiej, żeby nie, numer nie był jeszcze pokazywany.
I to, co wcześniej mówiłem o jego jakichś rezultatach, tam dzisiaj coś nieco chciałem pokazać. Tutaj na przykład był z okręgu Śląsk Południe, był dru- drugim w klasie Open w piętnastym roku. Ten gołąb, który ma siedemdziesiąt osiem konkursów, ja o tym gołębiu mówię, o tym, o tym szelensie, prawda? Yy, tu w siedemnastym roku był drugim lotnikiem w, yy, w, w oddziale, tak, tu w oddziale taki puchar se zdobył. Tutaj yy, w dwudziestym roku, o, to już był dziadkiem, to, tu, tu jeszcze był trzecim lotnikiem. Tak, co tu mamy jeszcze? Co tu mamy? Tu mamy pierwszy gołąb z lotu Bunde, to, to o tym cały czas mówię, o tym samym gołębiu. Był pierwszy szpice. Zresztą tutaj był też niesamowita sytuacja. Ten gołąb przyleciał normalnie osiemnasta piętnaście z maratonu, yy, i, a się okazuje, że półtorej godziny wcześniej był gołąb w sąsiednim oddziale. To jeżeli o, chodzi o rejon, to się liczyło. Coś tutaj nie grało w tym wszystkim, w związku z czym prezes do spraw lotowych okręgu wysłał delegację, żeby tego gołębia zobaczyć. No, delegacja przyjechała, stwierdziła, że gołąb jest i odbity jest na, na, na zegarze, więc stwierdzone to zostało, że gołąb przyleciał niby. No, w każdym razie fakty są inne, mianowicie ten gołąb po prostu został odbity, a to wyszło później, po jakimś czasie, że w tym oddziale przekładano gołębie na koniec, jak już wszyscy włożyli, z jednych klatek do drugiej uciekły trzy gołębie. Ale nie, no nie szło stwierdzić, które to gołębie, prawda, uciekły. No i się okazało, że te dwa z, z tych trzech ktoś potraktował jako po prostu uciekinierów i był uczciwy, ale jeden był taki hodowca, który sobie odbił. I tam było chyba półtora godziny wyprzedzenia, to to jest nierealne, bo wszystkie inne gołębie, które przyszły, a pogoda była bardzo dobra, pogoda wtedy była, to te gołębie przyszły tam w sekundowych, minutowych odstępach i to było normalne, zrozumiałe. No dlatego w oddziale jest pierwszy, a w, w okręgu, w rejonie był drugi. No tutaj jeden z medali jeszcze w kategorii E na ogólnopolskiej, co był, to takie dają u nas. Tutaj zalotnika też miał, tylko że już się zgubiło gdzieś to, bo to było okrągłe, tak przyklejone jakoś. Tu widać, nie? To odpadło, gdzieś się straciło, to też. Ale ten gołąb już całkiem też i bez ogona widzę, ho. A, dobra, niech będzie jaki jest. <laughs> <laughs> Tutaj najlepszy lotnik samczyk to ten też ten sam. dwanaście konkursów. To miał, to u nas dwanaście konkursów to daj Boże, to w Polsce to nie ma szacunku takich gołąb, bo tam ważny jest czternastoma, a u nas takie, takich rzeczy nie ma. U nas gołąb, który zdobywa tam dwanaście trzynaście konkursów, to jest super as. A bardzo dobrym gołębiem to jest, i też nazwać go można asem, jak ma dziesięć konkursów. A ja tam widzę w Polsce konkursy na jednym gołębniku, tu trzynaście, tam czternaście, tam piętnaście, tu trzynaście, a z jedenastoma to się nie liczy. Pff, to jakaś, to znaczy, jaka konkurencja? Gdzie są konkurenci? Czyli tam jeden dobry bije, a reszta po prostu dostarcza punkty, bo to tam wiadomo, gdzieś tam w terenie yy, rolnym, no to to, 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 to tam rolnicy, to on tam nie ma czasu, żeby się z gołębiami pieprzyć, tylko po prostu wkłada gołębie i potem to są dostarczyciele punktów. No czegoś takiego u nas tu na Śląsku to, to, to jest nie do pomyślenia po prostu. Każdy przygotowuje gołębie, mają tu spółki, wiedzę i wszystko. I te gołębie nie, no nie mogą po prostu sobie tak, takie wyników zrobić, bo jeden drugiego wybija bez przerwy i rezultatów ciężko się w ogóle dobić. No ale no, tak tutaj jest, inaczej nie mamy. Potem takie mistrzowie tam, yy, jak ja zawsze mówię, no gdzieś na dużym rozrzucie raz, raz wiatr yy, pójdzie na, na zachód, prawda, yy, no to wszyscy ci tam po, z północy pobiją, prawda, zachodni wiatr to północ bije, jak na kierunek Polski leci się z zachodu, no to, to, to ci, ci biją. Pójdzie wiatr w drugim y, kierunku, no to pobije skrajny drugi gołębnik, prawda, i potem oni dostają po pięć pierwszych gołębi i twierdzą, że są mistrzami. Oni nawet nie wiedzą o tym. Oni potem się dowiadują, że oni są mistrzami. No bo tak trzy razy wiatr powieje dobrze, trzy razy nabije do porządku i, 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 i mistrza jest, y, robi. I potem się dowiaduje, jest zszokowany. Bo on wie o tym, że on zasługi w tym żadnej nie ma, ale nie zdaje sobie sprawy, że tą zasługą to jest po prostu warunki. W Belgii to jest na przykład takie coś nie do pomyślenia, że są to narodowe loty, prestiżowe loty. To tam po prostu hodowca, jeżeli widzi, że wiatr jest niekorzystny na jego gołębnik, to go po prostu tych gołębi nie posyła. No nie posyła. Bo mówi, nie mam szans.
A u nas jest to inaczej. Ja jeszcze wam pokażę z tej kolekcji, bo yy, trochę gołębi, bo były zapytania, żeby pokazać. No, tam tych gołębi mam połowę gołębnika, no, yy, z tej linii Szelest, to nie, nie, nie pokażę wam, bo to po prostu nie ma sensu. Ale tam parę sztuk pokazać wam yy, pokażę. Yy, pokażę wam również przede wszystkim tego mojego asa pierwsze. Chodź, dziadek. Panowie, no na co zwracam uwagę jeszcze? Dzisiaj mamy tam szesnasty czy siedemnasty, siedemnasty yy, luty. W jakim stadium gołąb powinien być? O, zobaczcie. Pierwsze patrzę, cały czas zwracam na to uwagę, żeby te wszystkie stosinki, ta, ta i ta, jak się patrzy pod słońce, pod światło, żeby były idealne, czyste, żadnych tam załamań, jakichś wałków, yy, czy coś, to znaczy się, że on świetnie się wypierzył, jest dobrze, jest nadzieja, że, że, że z tego coś będzie. Potem patrzę, że o tej porze jakie jest stadium jego tutaj na, yy, na, na mięsie, prawda? Żeby było różowe yy, mięśnie, żeby były, żeby nie było yy, łupieżu przede wszystkim. I patrzę również, jak mu forma rośnie. Tak jak wcześniej mówiłem, że forma gołębiowi rośnie od praktycznie grudnia, jak się wypierzy. I jego stadium jest, musi być co miesiąc, musi mieć swój, swój, że tak powiem, znak, że ta forma mu rośnie. Ona przyjdzie w maju i tak to musi być. Ale to trzeba umieć przygotować, żeby ten gołąb po prostu złapał tą formę w maju. Tutaj widzimy, że na tym przedostatnim lotku, może widać, może nie, jest taki o ciemny tutaj znak. No on jest taki yy, gdzieś około pół centymetra ciemny. Za miesiąc będzie centymetr miał, prawda, taki, czyli taki tłusty, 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 tłuste miejsce, prawda? No to w porządku. Teraz jak ma takie małe, tak tutaj na tym skrzydle, tutaj widać może, W tym miejscu. To w porządku, żeby to nie było za, za, za tłuste i za ciemne, bo zawczas, prawda? To, to, to takie ciemne się już powinno pokazać gdzieś w połowie, w połowie maja. To już jest takie duże powinno być. No potem jeszcze jest spod spodu patrzę cały czas, czy, czy on dostaje tam kropkę czerwoną, prawda? Czy ta kropka, bo ta kropka idzie od tyłu, zaczyna się taka krwista, pod skórą widać ją i ona idzie w tym kierunku, prawda? Potem jest na środku i idzie aż tutaj. Ale zanim to ona zejdzie, prawda, no to trwa dwa miesiące. No i to znaczy się, że on jest w super formie, to jest jego dobra forma. Potem się to, to kropka straci, no to on już straci w ogóle formę, no to on już nie robi czołowych konkursów. Zresztą to każdy gołąb nie ten tylko, prawda? No tutaj pokazuję jego brata, tylko z innej samki, z, ze samicy Vandenabele. No i ta sama sytuacja, tu takie tłuste jest w tym miejscu jedno, prawda? No ale to na gołębiach widać takich yy, nakrapianych, no, ale nie widać, jak jest białe skrzydło, to tego nie widać. Prawda? Tak samo tutaj obracam, nie, nie zwracam uwagi, jakie te piórka tam gadają, głupoty, że to piórko obcinane to dobre, bo to rozpłodowiec. Jaki tam rozpłodowiec tam? Rozpłodowiec jest ten dobry, który dobre gołębie daje, a tam czy to piórko ucięte, ja potem stwierdziłem, że to też zależy od, od pierzenia, bo jak są gołębie roczne, to tych ciętych piór nie, nie widzę, potem się gdzieś zaczynają pokazywać, ale widziałem tak, że w jednym roku miał obcięte, a potem jak wypierzył się w następnym, to już miał półokrągłe. No to, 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 to jak to w końcu jest? No patrzę też, żeby ten ogon był czarny, jak na, im dłużej tego czarnego, to ja to sobie cenię. To znaczy, że jego zdrowotność jest naprawdę yy, wysoka. No tutaj budowa, proszę pana, to jest masakra. Silny gołąb, mocny, ale robi tylko maratony. Jego na krótkie dystanse to tylko posyłam po to, żeby on się tam przeleciał i ja nawet go tam nie odbijam ani nic. Przyjdzie pięćset, przyjdzie siedemset, to jest beton gołąb, że robi konkurs. No z wiatrem nie zrobi, bo minął mi, ile razy mi minął konkursów, to yy, zawsze były z wiatrem. <clears throat> Ma chyba siedem czy osiem maratonów w czubie, w czubie zro-, zrobionych. Mam tutaj samca brata lotnika.
Brata lotnika, który się, yy, który lotuje, którego lotowałem i on znakomicie lotował na krótkich dystansach, o dziwo. Nie, nie puszczałem go na maratony, bo bałem się, że go stracę, bo, bo na tych krótszych i średnich dystansach to, to była rewelacja. No, na tych pięćsetach to robił konkursy, no nie był, nie był w czubie. W czubie. Yy, ja nie wypuszczam, że gołąb musi iść dwanaście razy. Ja go znam te gołębie i ja ich przygotowuję na te dystanse i na te warunki, jakie są. I, ja, i robię tą drużynę. No i one te gołębie wtedy mają dużą szansę, że te konkursy zrobią, prawda? No ale to wynika z tego doświadczenia i ze znajomości materiału, który się ma, no bo to inaczej to, to się tak nie da. No także, yy, ale co się okazało? Okazało się, że, że, yy, że ten gołąb jest super w rozpłodzie. Ja go do, do gołębnika rozpłodowego przeznaczyłem i on wydaje seryjnie super gołębie. A odmiennie jak ten lotnik, bo ten lotnik <clears throat> jako ciągły wdowiec, to tam się coś u niego ciągło z, na wiosnę, na jesieni, to, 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 to nie gołębie, to się nie ciągnie nawet. Bynajmniej ja nie ciągnę. No i to ktoś chciał, prawda, to tam komuś tam oddałem. <clears throat> Mam kilka po nim ptaków, które są znakomite. Nie wziąłem takiego roczniaka. W tym roku rzucił się przepiękny gołąb. Będzie chyba lepszy od, nawet od, od ojca. Według mojej oceny, no mogę się mylić, ale rokuje niesamowicie. Inteligentny, spokojny i widzę, że tak jak ojciec. Wszyscy idą do jedzenia, ten nie idzie, gdzieś tam z boku ugryzie jakieś ziarenko z, i czysto na ojca poszedł. No, to, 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 to trzeba sobie po tych cechach takich, które już wiem, to, to, to widzę. No, natomiast tutaj mam takiego jeszcze dwuletniego już będzie. To znowu jest syn tego dalekodystansowca. No i tutaj też